Powstanie trwa, trwa tak codziennie, choć dzisiaj nam nie grozi śmierć. Wolność tą samą ma cenę, nigdy nie poddaj się.
Pianista bez palców. Odcinek czternasty. Bar. W Syrenie gwar nie milkł, tylko wzmagał się jeszcze, kiedy muzycy zaczynali grać. Rozmawiający musieli pochylać się do siebie, podnosząc głos nieomal do krzyku, albo też szepcząc sobie wprost do ucha. Tylko Lotar, o którym mówiono, że jest poetą hermetycznym, wymownie milczał. Wpatrzony w Alicję poeta ekspresyjny Blumenfeld skubał brodę i manipulował długopisem, na którym blond wamp dokonał całkowitego striptisu. Wreszcie zdecydował się do niej podejść. Alicjo, mówiłem, że na niego nie ma co liczyć. Muzyk z problemami. Dla nich nie jest groźny, groźne dopiero jest słowo. Napiszesz, to już się nie wyprzesz. Nawet jak tu na serwetce napisałem, wiedzieli, a ja ci tylko miłość wyznałem. Wierszem. Nie wzięłaś ze stolika? Ale on wziął, pokazał zdecydowanym gestem na barmana. Pani Alicjo, barman chyba zorientował się, o czym mowa. Stanowczo się domagam, żeby to mi było ostatni raz. Czerwone maki. Czy naprawdę pani sądzi, że ja jestem niedorozwinięty? Muzycy zespołu o egzotycznej nazwie Bulanda odłożyli instrumenty, ale Blumenfeld wcale nie ściszył głosu. Mamy odwilż czy nie? Wydali tomik Bąkowi, wypuścili Brauna, grają znowu Szaniawskiego, a Hłasko... Barman nie odchodził od stolika, pozorując jego odkurzanie, zabierając zwiędłe kwiaty z flakonu, z którego wydobył się obrzydliwy zapach. Ja tam, panie, ich nie znam. Nie wiem, czy Braun to Żyd, czy Niemiec. Wyjdź pan na ulicę i zapytaj, czy ktoś ich zna. Ja nie wiem nawet, jak pan się nazywa i imię mi wystarcza, panie. Poeta ignorował obecność barmana.
Przez takich właśnie oni siedzieli po szyję w zimnej wodzie przez dobę, żyły sobie podcinali, w domach wariatów ich do prądu podłączali. Błagam pana, to przecież nie przez niego, obruszyła się Alicja. Tych, co ich dręczyli, to ja znam. Znałam, niestety. Barman odszedł. Poeta teraz dopiero ściszył głos. Zdania nie zmienię. Wystarczy sto tysięcy takich jak on, by tysiąc mogło nas ubezwłasnowolnić, wykluczyć, upodlić. Jeszcze teraz wyrzucili na śmietnik, zobacz Alicjo, kamienie na szaniec. Myślisz, że kiedyś wydadzą moje wiersze, czy prędzej wyskoczę przez okno? Bądź dobrej myśli. Ja je zaśpiewam. Przynajmniej ten jeden. Proszę mi pokazać. Ten wiersz akurat nie mój. To twój pianista napisał. Nie może zagrać, jakiś miał wypadek. Teraz mi robi konkurencję. Tylko to żadna poezja, jakieś pobożne życzenia. Spojrzyj na ścieżki, tam oni przeszli, żyli, umarli, miękko im w darni. Mogli żyć jeszcze, nam wróżą wieszcze, z łaski Madonny kraj będzie wolny. Czerwiec się krwawił, wrzesień niezłoty, październik jeszcze trwa. Kruchej wolności tak wątły dotyk, cierpkiej nadziei smak. O, wielku mowa! Panie Tadeuszu, to frapujący tekst. Oczywiście oczywisty, muszę pogratulować. Nie rozpatruję tego rzecz jasna w kategorii czystej poezji, ale tu aż się prosi o muzykę. Skąd u pana takie wieszczenie? Blumenfeld podniósł się i wyprostował. Proszę siadać z nami. Dziś ma tu zagrać Pakulski, ale jeszcze go nie ma. Może pan jednak spróbowałby się przymierzyć. Wydaje mi się, że tu pasowałaby taka bluesowa melodia. Ile w tym tęsknoty i nadziei zarazem. Proszę mi nie kadzić, to proste uczucia. Poza tym blues jest dwunastotaktowy, a ja przymierzyłem słowa do ośmiotaktowej frazy. No i jeszcze zasadnicza sprawa. Blues jest na cztery, a ta muzyka wyraźnie na trzy czwarte. Nie poddam się łatwo, panie Tadeuszu. Choćby taka pieśń burłaków nadwołżańskich, to przecież także ból i tęsknota za lepszym życiem.
Wciąga mnie pan w dyskusję. To jest trochę inaczej. Choć także jak w bluesie pieśń rodziła się z niewolniczej pracy. Zaśpiew podobnie był dwunastotaktowy, choć tak inne realia niż na plantacjach bawełny. Ci zesłańcy to jakże często Polacy. Ciągnęli, wlokąc się brzegiem barki załadowane stalowymi szynami na budowę kolei usuryjskiej. Z nadludzkim wysiłkiem oddychali mroźnym powietrzem. Może więc faktycznie nad rosyjskimi rzekami z potu i krwi rodził się biały blues. Alicja nie spuszczała oczu z tekstu. Spróbuj zagrać. Czuję to. Wiem, że dasz radę. Tadeusz wszedł powoli na estradkę i prawą, ściśniętą dłonią przeciągnął glissando przez wszystkie klawisze, jakby nie wierzył, że wydadzą dźwięk. Lewa, sprawna ręka ustaliła tonację i obie dłonie już dalej wiosłowały w czarno-białej topieli, kołysząc się jednostajnie. Alicja nuciła murmurando, aż nagle za kolejnym nawrotem zwrotki zaśpiewała pełnym głosem, jakby znała ten utwór od zawsze. W zmęczeniu ziemi, w rui czerwieni wierzyć nie chcemy, że się odmieni, że jeszcze raz zagłuszy wrzask ten głos, co w nas, ten ból, co wciąż trwa. Październik piękny jest nad Wisłą, nie patrz za most na wschód. Wychylmy razem kielich w przyszłość. Jeszcze się zdarzy cud.
W żalu zieleni, w zmęczeniu ziemi, wierzyć nie chcemy, że nas odmieni. Przecież od wiosny, lata i zimy milsza jesień.
Spod rzęs patrzenie na żółto cienie, już nie na ciebie, przez oka mgnienie w księżyc. Najlepszy wrzesień ze wszystkich jest miesięcy. Wrzesień chłodniejszy jest od sierpnia, lecz bardziej polski, więcej złoty. I ty we wrześniu jesteś lepszy, ja we wrześniu lepsza o coś. Przez zapach siana, przez to, że sama, że lato stała, że w kwiatach miała tę woń, najsłodszy owoc ma dzika w polu jabłoń. Dzwony, gdy dzwonią, gwiazdy, gdy toną, nie bój się o nią, drzewa nie spłoną w burzy, najciemniej w nocy, kiedy się niebo chmurzy. Burza zwyczajnie wiosną bywa i zapowiada lato hojne, a my jesienią i po żniwach dni wrześniowe tak spokojne. Spojrzyj na ścieżki, tam oni przeszli, zajrzyj pod strzechy i wychyl kielich w przyszłość, najdalej widać ze wzgórza, co nad Wisłą. Jak się nie przyśni, jak nie pomyślisz o czym, ty wiesz już o naszym wrześniu powiedz najmilsze słowo, jeśli w znajomej mowie. Wrzesień chłodniejszy jest od sierpnia, lecz bardziej polski, więcej złoty. I ty we wrześniu jesteś lepszy, ja we wrześniu lepsza o coś.
Czytał autor Wojciech Rohatyn Popkiewicz. Utwór na motywach walca Fryderyka Chopina grała i śpiewała Magdalena Żuk. Okładka Halina Krawczyk, Jan Pawelski. Realizacja i montaż Katarzyna i Tadeusz Owsianko.
Polska żyje!